Cześć grzybofile. Mojego pobytu w Górach Słonnych dzień drugi. Dziś jestem w okolicach wsi Wujskie. Za tymi górami leży Sanok. Spędziłem noc pod namiotem i dzisiaj będę penetrował okoliczne, na razie sosnowe zagajniki ponad wioską. I od tego zaczniemy, ponieważ wczoraj próbowałem znaleźć rydzę w okolicy wsi Hołuczków. Nie udało się, jest to udokumentowane w moim poprzednim odcinku, więc dziś spróbujemy tego samego w okolicach wsi Wujskie, też przepięknie położonej. No niestety, póki co, jeśli chodzi o rydzę, to chyba faktycznie w tym roku nie mam szczęścia do moich sprawdzonych miejsc z dawnych lat, ale nie mogę sobie odmówić zajrzenia również w inny fragment zagajnika, a mianowicie zagajnik, już nawet nie taki zagajnik, taki niemalże las brzozowy. Może czasem się jakiś koźlarz trafi, skoro wczoraj trafiały mi się prawdziwki i to jakie olbrzymy, to tym bardziej, dużo bardziej jesienne grzyby, jakimi są koźlarze. Sprawdźmy więc, czy tutaj może uda się coś znaleźć. No niestety krótki rekonesans brzozowego lasu prowadzi do wniosku, że również koźlarzy raczej tu dziś nie nazbieram, więc powoli będę się przenosił w inne miejsce. Może będzie ono łaskawsze grzybiarsko. Teraz Wam pokażę, dokąd teraz będziemy iść. Jesteśmy bowiem na południowym zboczu wsi Wujskie, a przeniesiemy się na północny, czyli pójdziemy sobie w tamten oto las. Plan jest taki, że po dotarciu na przeciwległe zbocze przejdę się lasem, który widzicie przed nami, a następnie zajdę sobie tutaj łąkami do wioski. Oczywiście po drodze będę się również rozglądał za grzybami, w tym za rydzami, bo również tutaj rosną sobie jeszcze sosny. Te wysokie trawy to tylko kawałek będą. Zaraz będzie troszkę łatwiej iść i szukać. To są właśnie typowe miejsca, w których należy szukać rydzów i najczęściej je spotkacie właśnie nie w środku lasu, ale w przerzedzeniach. To znaczy może to być środek lasu, ale jakaś łączka w środku lasu, polana, ścieżka, dukt szeroki, w miejscach świetlistych ogólnie, ale dużo bardziej rydze wolą właśnie takie obrzeża lasów i zagajniki sosnowe. No niestety tutaj również bez rezultatu, jeżeli chodzi o rydze, więc chodźmy sobie tam.
Po drodze natrafiłem jeszcze na gatunek, który chciałbym Wam pokazać, ponieważ jest on jadalny. Jest to purchawka oczkowata, znana też pod nazwą czasznica oczkowata. Smaczny gatunek, bezpieczny, trudny do pomylenia z czymkolwiek, jeżeli znacie podstawowe jego cechy, a cechy te niedługo opiszę w osobnym filmie. Możecie też zajrzeć do mojego atlasu grzybofil kropka p l, gdzie również ten gatunek jest już opisany. Jestem już na przeciwległym zboczu tej samej wsi Wójskie i zobaczymy, co czeka mnie w tym lesie pięknym bukowo-modrzewiowo, świerkowo-jodłowym, <laughs> mocno mieszanym i przez to też bardzo urokliwym. Może jakieś opieńki w końcu się trafią, bo to dziwne, bo to bardzo pospolity gatunek. Przeważnie bardzo dużo go znajdowałem w tutejszych lasach, a tym razem jakoś ani wczoraj, ani dziś póki co nie natrafiam na nie w ogóle. Czy czasem czegoś nie zauważyliście na poprzednim kadrze? Bo ja zauważyłem dopiero, gdy wyłączyłem aparat. Mianowicie mamy, proszę Państwa, kolejną soplówkę. Wczoraj Wam wspominałem o tym rzadkim gatunku, który wcale w tych stronach taki rzadki nie jest. Ta sobie pięknie rośnie w dolnej części, ale ona nie opadła. Jest jędrna, zdrowa, chociaż już troszeczkę pożółkła. No i też mamy tu drzewo iglaste. Nie jest to buk, jest to jodła lub świerk, ciężko mi powiedzieć, chyba jodła. Jest to więc na sto procent soplówka jodłowa, a nie bukowa. Jedna z dwóch uznanych za rzadkie soplówek. Nie wolno ich zbierać, są pod ochroną. Idę sobie grzbietem pasma oddzielającego Wójskie od Sanoka. Po prawej stronie Sanok, po lewej Wójskie. Wchodzimy chyba na jakiś szczyt. No jest nawet archaiczny znak mówiący o rezerwacie przyrody. Choć jak widzimy, Krosno oczywiście nie jest to dawno miastem wojewódzkim, więc jest to dosyć stary znak. Co więcej, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że rezerwat przyrody Polanki, bo ten kojarzę, zaczyna się dużo dalej. Tego znaku wcześniej akurat nie widziałem, ale też przeważnie chodzę zboczami, a nie grzbietem. No ale cóż, i tak nie planuję zbierać, a bardziej jestem zainteresowany sfilmowaniem, sfotografowaniem ciekawych, ewentualnie napotkanych gatunków. Tam między drzewami mamy San, zakola Sanu i Sanok. Las, jak widzicie, jest piękny o każdej porze roku. Nawet gdy już nie ma liści, to i tak bardzo przyjemnie go podziwiać. Dobra, zejdźmy ze szlaku i chodźmy troszkę bardziej w las, tak na przełaj już.
Może tutaj będzie bardziej interesująco grzybowo. Chciałem wam trochę widoków pokazać z góry, z grzbietu, ale widzę, że na tyle i tak jest zarośnięty teraz ten szlak idący grzbietem, że nie ma to sensu. Skupmy się na grzybach. Poza szlakiem, idąc lasem na przełaj, póki co wcale nie jest bardziej grzybowo niż gdy szedłem grzbietem pasma, czyli szlakiem. Ale i tak jeszcze się rozejrzę. Jeszcze jak wyjdę z tego lasu, to powinien tam być zagajnik sosnowy kolejny. I oczywiście tam również będę jeszcze się rozglądał za rydzami. Może wy mi trochę pomożecie szukać, co? Ja będę patrzył pod nogi, a wy na boki. Jak to będzie patrzył w kamerę, no właśnie. Nie, to chyba trochę za trudne by było. Ale widzicie, jak ładny jest sam las. Przyjemnie się tutaj chodzi. Ja szkoda będzie go opuszczać, chociaż dzisiaj muszę wracać do Krakowa, więc mamy jakieś ograniczenia czasowe, jeśli chodzi o dzisiejsze grzybobranie. Uwarunkowane nie tylko zachodem słońca, jak to wczoraj miało miejsce. No, przydałyby się jakieś opienieczki. To nie jest tak, że ja nic tutaj nie znajduję. No, trafiałem co chwilę na jakieś grzyby naziemne, ale nie na tyle ciekawe, żebym wam zawracał głowę nimi. Nie chcę wam pokazywać wszystkich grzybów, jakie znajdę, żeby was też nie zanudzać. Pokazuję te najciekawsze, albo najrzadsze, albo jadalne, albo wyjątkowo urodziwe. Ale dajmy jeszcze szansę lasowi. Może jeszcze coś się uda znaleźć. Jeszcze kawał lasu przede mną. Takie spotkania też są bardzo przyjemne. Widzicie ją jeszcze? Ja ją jeszcze widzę. <laughs> Sarna. Z cyklu spotkania grzybofila z przyrodą ożywioną. Przeszedłem już lasem wzdłuż całej wsi Wójskie. Będę powoli wychodził z lasu, ale jeszcze chciałbym zerknąć sobie na łąkach okolicznych. W drodze do samochodu, który mam w centrum wsi, spróbuję sobie popenetrować tamte łąki. Porośnięte właśnie sosnami w dużej mierze, zagajnikami sosnowymi, czyli z jakimiś tam szansami jeszcze na znalezienie rydzów lub choćby jednego rydza. Ot tak dla zasady byłoby miło. No to ruszajmy w sosny.
Może tym razem się uda. Nie wiem, na ile mi w ogóle jeszcze ufacie, <laughs> jeżeli chodzi o rydze. Mówię prawie na każdym filmiku o rydzach, a jeszcze żadnego przy was nie zebrałem. Ale jeśli nadal moja wiarygodność nie runęła całkowicie, to mogę wam jeszcze podpowiedzieć, że one często rosną ładnych parę metrów od lasu. Gdy w pobliżu są sosny, to nie musi być tuż pół metra czy metr od sosny najbliższej. Może być trochę dalej w trawie jak najbardziej. Tam również możecie szukać. No, moi drodzy, opłaciło się. Pozwólcie mi się chwilę nacieszyć tym momentem i pobudować chwilę napięcie. E, tutaj mamy muchomory, które chciałem wam sfilmować, żeby pokazać wam, że tak jak wcześniej przed chwilą mówiłem na poprzednim ujęciu, ładnych parę metrów od sosen mogą rosnąć rydze, no i też inne grzyby, w tym przypadku muchomory. Nie musi to być tuż przy. E, ale filmując te muchomory, obróciłem się i wzrok mój sięgnął poza tą linię ogrodzenia niestety terenu prywatnego. Czy wy widzicie, co tu jest? Tam to dodam, proszę Państwa, tak. To jest prawdziwy rydz. Najprawdziwszy rydz szukany dwa dni przeze mnie od wczoraj. Wczoraj pięć godzin, dzisiaj już też ładnych parę godzin. Teraz do niego podejdę, porobić mu zdjęcia. Myślę, że wielkiego przestępstwa nie poczynię, jeżeli go zerwę i obfotografuję. Nie doniesiecie na mnie, co? Mam nadzieję, że właściciel też mi wybaczy. Nie będę mu demolował pola. Ten rydz już jest na tyle duży, że na pewno zostałby zebrany, gdyby właścicielowi na nim zależało. No coś pięknego. Coś pięknego. Najprawdziwszy na świecie rydz. Jeszcze kawałek dalej jest chyba starszy. Bardziej, bardziej zmaltretowany, też go wam zaraz pokażę. Tutaj był drugi. Chyba to też jest rydz? Nie, to nie jest rydz. To jest coś innego. Jakiś inny mleczaj. O, tu mamy za to rydza. Widzicie? Schowany w trawie, tak jak mówiłem. Często nie jest łatwy do rozpoznania. Tego sobie od razu wyrwiemy. O, zobaczcie. Będzie miał pomarańczowe mleczko. No ten jest troszeczkę taki nadpsuty. Ale to jest najprawdziwszy mleczaj rydz. Nie mleczaj świerkowy, nie mleczaj jodłowy. Tylko właśnie mleczaj rydz. I rośnie dokładnie tak, jak wam mówiłem. Na skraju lasu, parę metrów od sosny. Nie w środku lasu, wśród traw. No to oczywiście będę musiał jeszcze się porozglądać, czy ich tu więcej nie ma. I oczywiście obfotografować tego. Jeżeli chodzi o jakieś cechy charakterystyczne, to no fajnie by było, gdybym miał tutaj obok mleczaja świerkowego lub jodłowego, bo one są akurat prawie identyczne między sobą.
To byście wyraźnie zobaczyli, że wszystkie te pręgi są dużo wyraźniejsze, są białe. Kapelusz natomiast z wierzchu bardziej wpada w czerwień niż w pomarańcz. Jaskrawo pomarańczowe są mleczaje świerkowe i jodłowe, a mleczaj rydz jest taki właśnie ciemniejszy, trochę dostojniejszy ma ten kolor. Nie tak jaskrawy, no i tak jak mówię, wyraźniejsze białe pręgi. Ten jest idealnym przykładem tego, o czym właśnie chciałem powiedzieć. Tak właśnie powinien mleczaj rydz wyglądać. Pora go wykręcić. A wiecie, co jest teraz najgorsze? To, że obiecałem wam zrobić porównanie go z mleczajem świerkowym lub jodłowym. A więc muszę teraz wracać do lasu i szukać mleczaja świerkowego lub jodłowego. No nie mam za dużo czasu, szczerze mówiąc, dzisiaj, jak już chyba wspominałem. Więc mam nadzieję, że zdążę szybko to zrobić. Widzicie też dosyć wyraźne, e, jak to nazwać, to nie są plamki. No widzicie, o co mi chodzi. <laughs> Na trzonie. Komory. Nie są to też komory. Generalnie trzon nie jest jednolity, tylko ma takie wgłębienia. O, dobrze, odjęło mi trochę mowę, więc może nie będę więcej ględził, bo zacznę gadać coraz większe bzdury albo rzeczy najbardziej oczywiste. W każdym razie mega radość mi to sprawiło, że po dwóch dniach w końcu mam pierwsze dwa mleczaje rydze. Tu właśnie, gdzie typowałem, że powinny być, chociaż po tej stronie wsi wójskiej nigdy ich nie zbierałem, szczerze mówiąc, zbierałem na przeciwległym zboczu. Ale wytypowałem, że tu też są sosny, no to przecież czym to się różni, też tutaj powinny być. Skoro się nie udało na tamtym zboczu, to szukałem, jak widać, z powodzeniem na tym. Teraz się jeszcze cofam, bo kto wie, może przegapiłem coś na tym, no niestety, terenie ogrodzonym. Ale mam nadzieję, że nie ogrodzonym ze względu na grzybiarzy. No nic, tak daleko się znowu nie będę wracał, ale na pewno jeszcze się rozejrzę dalej, już mijając ten rejon na czysto takim publicznie dostępnym miejscu i terenie. Będę poszukiwał dalej rydzów. No i jak się uda, to jeszcze mleczaja jesiennego, yy, świerkowego lub jodłowego, żeby zrobić wam porównanie i to już bym wtedy wrzucił na osobny filmik. Ale i tak na tym filmie wam dam znać, czy mi się udało takie porównanie zrobić. Jeszcze, żeby nie było absolutnie żadnych niedopowiedzeń, niedomówień, wątpliwości, podejrzeń. Na sto procent są to mleczaje rydze, ponieważ tu nie ma ani jednej, ani jednej jodły, ani jednego świerka. Są tylko, tylko, tylko sosny. Więc no, nie ma żadnych technicznych szans. Technicznie rzecz biorąc, nie ma kompletnie żadnych szans na pomyłkę. Nawet gdybym był jakimś zupełnym ignorantem i bym po prostu źle rozpoznał waszym zdaniem tego grzyba, no to no nie ma takiej możliwości po prostu. To jest właśnie prawdziwy, wzorowy mleczaj rydz, wzorowo rosnący. Tak jak właśnie miał rosnąć, tak jak się spodziewałem, jak mi się marzyło tutaj znaleźć. Tak właśnie się wydarzyło. Szukamy dalej.
Tak więc, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że miałem do wyboru albo szukać dalej rydzów, żeby nazbierać ich jak najwięcej w celach konsumpcyjnych ze zwykłego łakomstwa, albo szukać mleczaja świerkowego lub jodłowego, żeby zrobić wam porównanie tych gatunków. Jak już mnie znacie, to pewnie się domyślacie, że oczywiście wybrałem tą drugą opcję, bo bardziej mi zależy właśnie na walorach edukacyjnych mojej wyprawy skutkujących filmem porównawczym niż na nazbieraniu większej ilości mleczaja rydza. Szukamy więc teraz mleczaja świerkowego lub jodłowego. Zresztą jestem też realistą i zdaję sobie sprawę, że tak szczerze mówiąc, to nie miałbym chyba szansy na zbieranie jakichś olbrzymich ilości teraz nagle mleczaja rydza, skoro te dwa znalazłem po wielu godzinach drugiego dnia poszukiwania. A tutaj się bardzo też cieszę, bo trafiłem w miejsce, w którym no już ładnych kilkanaście lat temu zaczynałem swoje grzybowe przygody. Tak bardziej na masową skalę. Nie tylko w dzieciństwie chodząc z tatą do lasu, tylko już samemu penetrując lasy. I właśnie tutaj zbierałem bardzo dużo mleczajów świerkowych. Wtedy byłem początkującym grzybiarzem, w pełni amatorem, więc dla mnie to były rydze, tak jak pewnie dla większości z was. Dopiero gdy posmakowałem prawdziwego rydza, to poczułem, jak olbrzymia jest to różnica. I że tylko rydz jest rydzem, <laughs> a nie mleczaj świerkowy jakiś. No dobra, trzeba poprzeczesywać ten teren. Mam nadzieję, że trafię tu jeszcze na jakiegoś pojedynczego. Wynosiłem je tu przed laty pełnymi koszami. Patrzcie, jakie piękne. A to już były spore sztuki. Poświęcenie czasu na szukanie mleczaja świerkowego lub jodłowego zamiast szukania kolejnych rydzów się opłaciło w końcu. Ganiam po tym lesie jak wariat, bo bardzo mi zależy, żeby tego porównania dokonać, skoro już udało mi się w jeden dzień znaleźć jeden gatunek, to chciałem tego samego dnia znaleźć też drugi i na świeżo je porównać. No i mamy tutaj mleczaja świerkowego lub jodłowego. Bardzo dojrzały, spory okaz. Jeszcze poszukam, może jakiś młodszy się trafi i zrobię w nim, z nim filmik porównujący go z mleczajem rydzem, żebyście zobaczyli, ile się da rozpoznać tak po cechach zewnętrznych, poza faktem samego występowania pod zupełnie różnymi gatunkami drzew, ale to już wrzucę na osobny filmik. Nagrałem właśnie porównanie mleczaja świerkowego z mleczajem rydzem. Niebawem pojawi się na moim kanale jako osobny film. Ja tymczasem żegnam się z wami, jak i z górami słonnymi i będę już wracał w moje strony obecne, czyli do Krakowa. Do zobaczenia niebawem i może miniemy się gdzieś w lesie. Dzięki za uwagę, cześć!